W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Wiktorio, dziewico i męczennico, módl się za nami. Święta Wiktorio, oblubienico Chrystusa, módl się za nami. Święta Wiktorio, otwarta na prawdę, módl się za nami. Święta Wiktorio, jaśniejąca mądrością i wiernością prawdzie, módl się za nami. Święta Wiktorio, czcicielko jedynego Boga, módl się za nami. Święta Wiktorio, posłuszna natchnieniom Bożym, módl się za nami. Święta Wiktorio, ciesząca się łaską świętej wiary, módl się za nami. Święta Wiktorio, odważnie wyznająca wiarę świętą, módl się za nami. Święta Wiktorio, gorliwa apostołko Chrystusa, módl się za nami. Święta Wiktorio, ozdobo chrześcijańskich dziewic, módl się za nami. Święta Wiktorio, doprowadzająca błądzące panny do prawdziwej wiary, módl się za nami. Święta Wiktorio, przykładzie mocnej nadziei, módl się za nami. Święta Wiktorio, z Bogiem na modlitwie zjednoczona, módl się za nami. Święta Wiktorio, umacniana przez Ducha Świętego w ciężkich doświadczeniach, módl się za nami. Święta Wiktorio, przykładzie czystości i męstwa, módl się za nami. Święta Wiktorio, cierpliwie znosząca złość oprawców, módl się za nami. Święta Wiktorio, podziwu godny wzorze stałości, módl się za nami. Święta Wiktorio, miłująca Chrystusa ponad życie, módl się za nami. Święta Wiktorio, składająca krwawe świadectwo swej miłości do Chrystusa, módl się za nami.
Święta Wiktorio, zbudowanie dla chrześcijan, módl się za nami. Święta Wiktorio, ciesząca się w niebie spełnieniem swoich tęsknot, módl się za nami. Święta Wiktorio, ozdobo Kościoła Świętego, módl się za nami. Święta Wiktorio, chwało bohaterów chrześcijańskich, módl się za nami. Święta Wiktorio, potężna orędowniczko u Boga, módl się za nami. Święta Wiktorio, patronko cierpiących, módl się za nami. Święta Wiktorio, patronko umierających z Chrystusem, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Do Ciebie, Panie, lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Módlmy się. Boże, Ty dajesz nam radość ze wspomnienia świętej Wiktorii, która zostawiła świetlany przykład czystości i męstwa. Niechaj jej zasługi wyjednają nam łaskę wierności Chrystusowi, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen.